Skończ pan z tymi ordynarnymi kłamstwami. Pisałem to panu w internecie, powiem panu to tutaj. Panie pośle, pan naraża na szwank Polskę, na szwank i niebezpieczeństwo polskich żołnierzy. Pan opowiada głupoty. Co? Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym? Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy? Wie pan, że jadą też y, przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani? Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są e, sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób? Pan wyciąga dokument, e, który nie dotyczy żadnej misji i operacji na Ukrainie, bo takiej nie ma. Przecież postanowienia prezydenta są potrzebne. A pan mówi, że na podstawie decyzji ministra, czy de, nawet szefa sztabu. Proszę pana, pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze na, naraża na szwank i bezpieczeństwo państwo polskie. Koniec z tym!
Polub, skomentuj, udostępnij.